Cześć, dzień dobry. Witam serdecznie, moi drodzy widzowie, na kanale mister Misiek Poleca. Witam serdecznie wszystkich oglądających. Witam starych, nowych widzów, subskrybentów oraz tych najwierniejszych. Mam nadzieję, że to grono będzie się powiększać. Zapraszam do subskrypcji, wciśnij dzwoneczek, jeżeli Ci się podoba. Jeżeli nie, trudno, nic nie zrobimy. Nikogo na siłę zmuszać nie będziemy. Żyjemy w wolnym kraju i każdy robi, jak uważa. Jeżeli chcesz, w opisie filmu jest link do strony facebookowej. Zapraszam serdecznie. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałem się zająć tematem, na który zaraz będzie pełno komentarzy, że ja zrobiłbym to lepiej, ja zrobiłem lepiej, ja przerobiłem, ja zamontowałem. Podejrzewam, że takich komentarzy zaraz będzie dziesiątki pod tym filmem. Trudno. Nie jest to odcinek o tym, jak można przerobić, jak można zrobić coś, żeby to działało, czy żeby to było taniej. Ja tutaj zrobimy odcinek. Ja zrobię odcinek o tym, co sprzedaję już któryś rok z rzędu. Nie zamierzam zmieniać. Każdy może robić, jak uważa. Ja nikomu żony wybierał nie będę i też nikt nie będzie mi wybierał, czym chcemy handlować. W swoim życiu już miałem bardzo wiele alternatorów. Przez Expom, przez Magnetona, przez Sumry taka firma była, Jubana, Hermon, to też był import, Jubana import. I na dzień dzisiejszy zostaliśmy przy alternatorach z Korursa. I tak, moi drodzy, Korurs, proszę bardzo, korursowski alternator. Tak, moi drodzy, i to jest import. To tego Korurs nie produkuje i najprawdopodobniej produkował nie będzie. Ma swojego podwykonawcę, który mu to robi. On tego nie ukrywa, że to jest import i że to im się po prostu opłaca. Więc tutaj nie będziemy czarować, że jest to produkt z górnej półki. Uważam, że jest to produkt ze średniej półki. Jakościowo uważam też, że bardzo dobry. Nie mam z tym większych problemów. Jak na każdy produkt, raz na jakiś czas zdarza się reklamacja.
Różne są przypadki. I powiem wam szczerze, że ja tego tematu nie chciałem poruszać. Nie chciałem nic w tym temacie drążyć, ze względu na to, że, tak jak powiedziałem, za chwilę pojawi się milion pięćset komentarzy, że ktoś tam ma zamontowany z samochodu, z czegoś jeszcze. Moi drodzy, miejcie, ale nie każdy chce. Nie każdy chce przerabiać, nie każdy chce kombinować. Zaraz coś napiszę, że pasuje idealnie. Być może, że tak, ale to nie jest kwestia na ten odcinek, nie jest to kwestia do kłótni oraz to, co kto chce kupić. Jeżeli przychodzi klient, on płaci polską złotówką, zielonymi. Zielony mnie uspokaja ogólnie. Pomarańczowego jak widzę, to już jestem bardzo szczęśliwy. A jak mnie różowy odwiedzi, ten nowy różowy, no to już jestem happy, moi drodzy, gęba mi się cieszy od ucha do ucha. Ale prawda jest taka, że klient chce produkt, chce produkt, powiedzmy, że dobry i taki produkt uważam, że dostaje. Z alternatorami jest różnie. E, instalacje wadliwe, próby podłączania, odpalania na krótko, gdzieś zrobienia zwarcia. Przypadków jest wiele, więc jeżeli chodzi o takie reklamacje typowo uszkodzenia przez montaż, nie ma. Ja pamiętam parę lat temu, jak zaczynałem pracować w tej firmie, albo już nawet pracowałem, może ze dwa trzy lata. No, ale przy szesnastu na dzień dzisiejszy, trzy to był początek. Więc miałem takiego klienta, który kupił u nas alternator chyba właśnie z firmy Jubana albo coś w tym stylu, nie wiem, teraz nie pamiętam. Tu było więcej wyjść. Klient przyszedł, pierdyknął go na ladę i powiedział, że on go nie chce, bo elektryk powiedział, że go nie podłączy, bo jest za dużo wyjść. No, lampka mi się zapaliła, że coś jest nie tak. Ale wiecie, co zauważyłem? Na kole pasowym wytarcie od paska. Podejrzewam, że gość go zamontował. Pochodziło te koło kilkanaście dobrych minut, bo wytarło farbę. Po całości dookoła był rowek, znaczy może nie rowek, e, wyczyszczona farba, wytarta przez pasek, pasek wy-, wytrze. Więc podejrzewam, że zamontowali, okazało się, że stary nie ładował, nowy nie ładował, znaleźli przyczynę awarii i chcieli oddać.
Więc rzeczy elektryczne, elektroniczne, hydrauliczne nie podlegają zwrotowi, ponieważ my nie jesteśmy w stanie tego na miejscu sprawdzić, czy taki alternator działa, czy nie działa, więc tutaj nawet nie ma yy, opcji, a ja nie będę sprzedawał używanego. Więc żadne rzeczy elektryczne, elektroniczne, tak jak powiedziałem, nie podlegają zwrotowi. Jeżeli chodzi o alternatory, jeżeli dobrze pamiętam, to ten alternator z Korursa ma około czterdziestu pięciu amper. Nie jestem elektronikiem, nie jestem elektrykiem i moje pojęcie, jeżeli chodzi o samą elektronikę, jest bardzo ubogie, ze względu na to, że to mnie naprawdę nigdy nie, nie fascynowało. Tam trzeba mieć cierpliwość, żeby siedzieć, szukać po kolei każdy pin, łączyć, ściskać, zaciskać. W ten instalację w domu coś tam sobie poradzę, nie jest jakiś większy problem dla mnie. Podłączyć gniazdka, wtyczki, włączniki, takie rzeczy ogarniam. Ale jeżeli chodzi o elektrykę, nigdy to mnie nie fascynowało. Jeżeli chodzi o te dwa alternatory, jeden jest do trzydziestki, drugi jest do sześćdziesiątki. Czym one się różnią, moi drodzy? Kołem pasowym. Na trzynastkę pasek i tak jak widzicie, odsunięte jest od wentylatora. Tak, moi drodzy, to jest wentylator, który ma chłodzić nam wnętrze alternatora. Tu mamy koło pasowe na pasek siedemnaście, jest też troszeczkę większej średnicy i to jest sześćdziesiątka. I co jeszcze Wam chciałem powiedzieć, dopóki pamiętam, to alternator sam w sobie jest dużo lepszym rozwiązaniem niż prądnica. Prądnica, to powiem szczerze, jest dla mnie osobiście porażką. Prądnicę ostatnio sprzedałem w poprzedniej jeszcze firmie, to szesnaście lat temu. Jeżeli dobrze pamiętam, to prądnica w C trzysta trzydzieści jest to prądnica P dwadzieścia C, w sześćdziesiątce P dwadzieścia D. Prądnica w C trzysta trzydzieści jest podłączona plusem na masę, w sześćdziesiątce mamy minus na masę. I teraz montując taki alternator w C trzysta trzydzieści należy przebiegunować akumulatory. Co to znaczy? Trzeba odwrócić Podłączenie przewodów. Minus na masę i plus na rozrusznik. Z tego, co ja się orientuję, większych problemów z tym być nie powinno. Chociaż jak ja powiedziałem, ja nie jestem elektrykiem, nie znam się w ogóle w tym kierunku i nie będę czarował, mówił, że jest inaczej. Czy regulator mają w sobie? Tak, moi drodzy, mają. Regulator na czternaście powinien ładować prawidłowo. Większość osób mówi, że między czternaście a czternaście przecinek cztery, różne książki różnie piszą, że trzynaście przecinek dziewięć do czternaście i pół. Ja jestem zwolennikiem tego, że między czternaście a czternaście przecinek cztery. I tego się trzymajmy. Poza inne odchyły to jest jak najbardziej coś nie tak. Jeżeli alternator ładuje mniej, najprawdopodobniej któraś szczotka się przywiesiła, bądź regulator szlak trafił. Jeżeli ładuje za dużo, bo takie przypadki też się zdarzają, mogła się spalić któraś dioda. Diody mamy, z tego co wiem, ujemne i dodatnie. E, lub jeżeli nie doładowuje, też może być e, spalona dioda, zależy która, problemem z doładowywaniem, czyli za mało ładuje. Teraz, moi drodzy, najważniejsza rzecz. Alternatory, jeżeli ładują między czternaście a czternaście przecinek cztery, zawsze powtarzali mi to ludzie związani z akumulatorami, ci co sprzedają akumulatory. I to nieważne, że Centra, którą tutaj mamy, handluje, czy powiedzmy Zapiastów, czy cokolwiek inne firmy, Warta, Autopart, zawsze powtarzali, że jeżeli alternator ładuje czternaście przecinek cztery, to dwanaście woltów idzie na instalację elektryczną ciągnika, maszyny, samochodu, czegokolwiek, a dwa przecinek cztery wolta idzie na ładowanie alternatora. I taka jest zasada. I teraz jak ktoś mówi, że alternator jest od tego, żeby doładował akumulator, no to naprawdę niedużo chyba w tym temacie wie. Ja za dużo też nie, ale wiem coś więcej. I przede wszystkim widzę, co się dzieje z akumulatorami po pewnych czasach yy, obsługi, pewnych zawirowaniach. Na szczęście odpukać już dawno żadnych reklamacji nie było. Jeżeli coś znajdę, to Wam pokażę. Na pewno taki film nagram i na pewno Wam to pokażę. Jeżeli chodzi o te alternatory, łożysko z przodu, łożysko z tyłu. Nie, nie wiem, jakie są tutaj wymiary.
Ale rozbierzemy sobie pokrywkę z tego dziadka. Proszę bardzo. Szczotkotrzym-, szczotkotrzymacz starego typu. Bo nowego typu wkłada się od dołu na dwie śruby, dwie wsówki, czy trzy, ale przychodzi jedna. I tu mamy bieżnię, tak? Nie wiem, jak to się fabrycznie... Teraz w tym, znaczy wiem, ale w tym momencie nie pamiętam. W starszych alternatorach, polskich alternatorach, ta bieżnia miała średnicę taką dużą, jak ten plastik. Były dużo, dużo większe te bieżnie. Dwa elementy przychodziły jeden za drugim i po których, moi drodzy, śmigają sobie, o, szczotki. I tu już jest kolejny, kolejny feler, który wykryłem ogólnie, jeżeli chodzi o urządzenia, że szczotka jest płaska, nie jest półokrągła, więc ona przez pewien czas będzie musiała się do tego alternatora ułożyć, doszlifować. Nie jestem zwolennikiem tego rozbierania, ale ona powinna być, mi się wydaje, półokrągła, żeby większą powierzchnią, miała większą powierzchnię styku z bieżnią. Regulator napięcia na dwie wsówki, tu akurat na dwa przykręcenia, pasuje i jest zastosowany z M F A dwa pięć pięć R N A czternaście cztery, jeżeli dobrze pamiętam jego symbol, nie chciałbym skłamać. Tu mamy układ prostowniczy i mamy dwie wsówki, jedna i druga. Jedna na pewno jest na kontrolkę. Tu mamy jeszcze wsówkę, ale jakby ktoś mi powiedział, od czego jest ta mała wsówka, a na pewno tutaj są znawcy tematu. Tu przychodzi mała wsówka. Tu przychodzi kabel yy, prądowy, który łączymy z rozrusznikiem. Ta nie wiem, od czego jest. Nie mam zielonego pojęcia. I z tego co widzę, to tak. Tu jest jedna dioda, druga, chyba nie, ale na pewno tak. Jest tu jedna, tu jest jedna dioda, druga, trzecia, czwarta na pewno. Tu w środku, przepraszam Was, jeżeli coś, to tak, jedna dioda, druga dioda, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Połączenie ze stojanem, tak jak widzicie, w środku jest stojan i wirnik.
Wirnika możecie nie widzieć, ale stojan na pewno jest widoczny. Łożysko mamy sześćdziesiąt dwa zero dwa, czyli podejrzewam, że sześćdziesiąt trzy zero dwa lub sześćdziesiąt trzy zero trzy jest z przodu. Większe łożysko, ponieważ przenosi siłę nacisku paska. Co jeszcze mogę Wam w tym powie-, temacie powiedzieć? E, tak jak powiedziałem, tutaj wsówka. Zaraz Wam powiem wszystko, moment. Bo ja już to miałem przygotowane. O. Więc tak. Jakby ktoś mi powiedział, od czego jest ta mała wsówka tutaj? Wąska. Tu jest na kontrolkę. Ta nie wiem od czego jest. Ale czy na, na licznik? Na wskazywanie nie mam zielonego pojęcia. Nie wiem od czego jest też ta. Nie mam zielonego pojęcia. Nie jestem producentem, więc ciężko mi jest tu się w tym temacie ładnie wypowiadać. Ale na pewno są osoby, które skomentują, napiszą, powiedzą, bo nie ukrywajmy, że na pewno niektórzy wiedzę mają. Tu masa dodatkowa. Może tak być. Tu nie mam zielonego pojęcia, więc nie będę ściemniał, że jest inaczej. A teraz, moi drodzy, czekam na wysyp komentarzy. Ja mam od Golfa, ja mam od Poloneza, ja mam od czegoś. Czekam. Ale tak jak powiedziałem, nie każdy chce bawić się w używki. W sześćdziesiątce mamy wspornik w komplecie. W trzydziestce jest tylko tulejka. Przewód jest w sześćdziesiątce od akumulatora, tfu, od alternatora do rozrusznika. I jeszcze jedna kwestia. Czy może zostać ten duży mechaniczny regulator? Jeżeli ktoś potrafi podłączyć, to jak najbardziej tak. Jeżeli ktoś nie potrafi podłączyć, to i tak musi wziąć kogoś, kto będzie potrafił i może go też ominąć. E, nie przeszkadza to w niczym, jak ktoś powiedział, żeby były dwa regulatory, że nie ma z tym najmniejszego problemu. Ale tak jak powiedziałem, ja się na tym nie znam. I na pewno, jeżeli bym miał podłączać, to poprosiłbym kogoś, kto się w tym temacie zna, bo ja nie mam zielonego pojęcia, moi drodzy. Nie mam i nie będę ściemniał, że mam. Nie interesowały mnie nigdy alternatory. Rozruszniki już prędzej rozbiorę i złożę, ale alternator nie moja bajka. Trzymta się, do następnego. Hej, cześć.